Dobry wieczór Państwu. Nie chciałem robić dzisiaj audycji, dlatego że jestem po dwudniowej podróży, dosłownie niecałą godzinę temu wróciłem do domu. Zmęczony, ale już właśnie jadąc samochodem dzisiaj słuchałem wiadomości w radiu w samochodzie, w godzinach już właściwie wieczornych i padła informacja w wiadomościach, że jakaś dywersja proukraińska walczy z wojskiem rosyjskim w rejonie białogrodzkim, w obwodzie białogrodzkim. Po czym od razu była informacja, że pewien przedstawiciel prorządowy ukraiński, bliski Żeleńskiemu, powiedział, że armia ukraińska nie ma z tymi wydarzeniami nic wspólnego, ale się temu bacznie przyglądają. Po czym, kiedy wróciłem do domu, na Interii Wydarzenia ukazał się artykuł autorstwa Bartosza Kołodziejczyka, dosłownie sprzed 2-3 godzin. I tutaj, bo ja chcę Państwu przypomnieć moje poczucia, które miałem ponad rok temu. Pamiętacie to, co mówiłem? A sytuacja jest jeszcze o wiele bardziej skomplikowana i podejrzana. Zaraz to Państwu wytłumaczę. Pamiętacie, jak mówiłem, że rolnicy nie będą mogli zebrać z pól swoich plonów? Ja nie wypieram się tej wizji. To mi się skojarzyło ponad rok temu i oby tak nie było, ale czuję, że ta wizja będzie miała sens. Drodzy Państwo, zanim to posłuchajcie fragmentów tegoż artykułu. To jest, jeszcze raz mówię, Interia Wydarzenia, opracował Bartosz Kołodziejczyk z dzisiejszego dnia, z wieczora. Tytuł.
Wywiad alarmuje. Rosjanie ewakuują obiekt z bronią jądrową.
O Jezus, już, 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 bo przełączyłem to. Już, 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 bardzo proszę o chwilkę cierpliwości. I teraz proszę, posłuchajcie tego, co tu piszę. I zaraz powiem, co tu jest niebezpieczne.
Rosjanie mają ewakuować obiekt, w którym przetrzymywana była broń jądrowa, informuje Andrii Jusow z ukraińskiego wywiadu wojskowego. Chodzi o Białgorod 22. Od poniedziałku w obwodzie białgorodzkim prowadzone są działania proukraińskich grup dywersyjnych.
Tak, zaznaczam, rząd ukraiński odcina się od tych grup, twierdząc, że bacznie się im że bacznie się im przygląda. I teraz posłuchajcie Państwo jeszcze tego fragmentu. Oj, zawsze mi to odskoczy. Już, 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 już. Już. Tego fragmentu. Bardzo proszę.
Przedstawiciel HUR ocenił, że wśród przedstawicieli rosyjskich władz obserwowana jest panika w związku z wydarzeniami w obwodzie białgorodzkim. Za działania dywersyjne w tym regionie odpowiedzialność wzięły na siebie walczące po stronie ukraińskiej Rosyjski Korpus Ochotniczy oraz Legion Wolność Rosji. Ewakuacja obiektu wojskowego Białgorod 22 to też reakcja na te wydarzenia, wskazał przedstawiciel ukraińskiego wywiadu. Aby ewakuować takie obiekty, trzeba mieć plan, zaangażować poważny sprzęt, liczbę personelu, wyliczał Jusow. Informację o ewakuacji ludności cywilnej potwierdził także gubernator obwodu Wiaczesław Gładkow. Sytuacja jest nadal bardzo napięta. Mamy nadzieję, że nasze wojsko wkrótce wykona swoje zadanie, poinformował polityk, cytowany przez agencję AFP. Gładkow dodał, że obecnie służby porządkowe chodzą od domu do domu i pomagają ludności w opuszczeniu gospodarstw.
I teraz słuchajcie bardzo ważnej rzeczy i zaraz powiem, o co chodzi. Uważajcie. Z tegoż samego artykułu, momencik, z tegoż samego artykułu, co czytamy? Proszę.
Białgorod, Ukraina, nie mamy z tym nic wspólnego. Głos w sprawie działań w Białgorodzie zabrał doradca prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Na Twitterze napisał on, że Kijów przygląda się sprawie, jednak nie ma z tym nic wspólnego. Ukraina z zainteresowaniem obserwuje wydarzenia w obszarze Białgorodu w Rosji i bada sytuację, ale nie ma z tym nic wspólnego, podkreślił we wpisie na Twitterze Michał Podolak.
No właśnie. Ukraina się od tego odcina. I okej, teraz przypomnijcie sobie Państwo rzecz taką. Od ponad tygodnia albo i lepiej chodzi w internecie, chodzą różne filmiki, wiadomości o jakichś wybuchach w Ukrainie i o rzekomym promieniowaniu. Rząd polski dementuje to, ale fama, informacja wielokrotnie na internecie się pojawiała i pojawia. Teraz mamy taką informację, niby to nic wiele nie znaczy, tylko drodzy Państwo, zwróćmy uwagę na pewną rzecz. Jak No właśnie. Przeszła jedna fala informacyjna związana z promieniowaniem, która najprawdopodobniej okazała się fejkiem. I oby okazała się fejkiem. Ja byłem 2 doby w Warszawie i dużo ludzi na pewno czytało te informacje niepotwierdzone. Nie widziałem w tych tłumach ludzi w Warszawie, żeby ktoś się tym czymś przejmował. I teraz zwróćmy uwagę, jedna fala fake newsa przeszła, ale teraz mamy drugą informację, że gdzieś Rosja w panice wywozi złożoną broń jądrową, bo jakieś grupy powstańcze proukraińskie walczą zarazem rząd Żeleńskiego odcina się od tego. Jeszcze raz zacytuję, bo to jest bardzo ważne, zwróćmy na ten szczegół uwagę.
Białgorod, Ukraina, nie mamy z tym nic wspólnego. Głos w sprawie działań w Białgorodzie zabrał doradca prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Na Twitterze napisał on, że Kijów przygląda się sprawie, jednak nie ma z tym nic wspólnego. Ukraina z zainteresowaniem obserwuje wydarzenia w obszarze Białgorodu w Rosji i bada sytuację, ale nie ma z tym nic wspólnego, podkreślił we wpisie na Twitterze Michał Podolak.
Drodzy Państwo, jeżeli rolnicy nie będą w stanie zebrać swoich plonów z pól, czyli może się wydarzyć coś w trakcie wegetacji roślin. Czyli mamy okres, mamy już rzepak kwitnący na polach, mamy zboża wzrastające, mamy kończy kwitnienie wiele drzew na owoce. A pamiętacie, drodzy Państwo, co jeszcze mówiłem wtedy, ponad rok temu, że przyjdzie czas, że ludzie nie będą mogli z pól zbierać swoich plonów, nie będą zbierali. No, dlaczego nie mogą zbierać ze swoich pól plonów? No, chyba jest to zrozumiałe, jeżeli by na przykład nastąpiło skażenie. Ale mówiłem przy tym jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, drodzy Państwo. Wtedy mówiłem o tym, że z pewnej części kraju będą ludzie decydowali się na opuszczenie swoich miejsc i kierowanie się w inne miejsca.
Ale powiedziałem wtedy jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, którą mocno poczułem, że to będzie, mocno o tym będzie mówione, ale to będzie w efekcie nieprawdą. Ja to bardzo mocno zaznaczałem. Nawet powiedziałem, że przegrają ci, którzy w to uwierzą i zareagują. I wtedy mówiłem, myślcie, myślcie i obserwujcie po swojemu, nie dajcie się temu, co będziecie zewsząd słyszeć. Nie dajcie się ponieść panice, którą może najpierw wywołać grupka ludzi, potem więcej, więcej, a potem pójdzie fala paniki. No właśnie, tam mamy wojnę. Tam jest wojna. I mogą dziać się różne rzeczy. Zaznaczam, ja nie twierdzę, że tutaj jest jakakolwiek nieprawda w tym artykule. Ja tylko chcę zwrócić uwagę Państwa, że najpierw padł pewien fake news. Uwaga, czyżby? No właśnie, zastanówmy się. Krótko, to właściwie graniczy ta plotka, która się rozeszła w wielu źródłach w internecie o tych wybuchach na Ukrainie i jakimś tam skażeniu przez te wybuchy, z informacją, która wywiad alarmuje, Rosjanie ewakuują obiekt z bronią jądrową. Robią to, jak z tego artykułu wynika, w pewnym sensie bez przygotowania, w panice, tu jest zaznaczone w panice, tak, w dużej panice, więc zaznaczam jeszcze raz, bo to są bardzo ważne słowa. Posłuchaj.
Przedstawiciel HUR ocenił, że wśród przedstawicieli rosyjskich władz obserwowana jest panika w związku z wydarzeniami w obwodzie białgorodzkim. Za działania dywersyjne w tym regionie odpowiedzialność wzięły na siebie walczące po stronie ukraińskiej Rosyjski Korpus Ochotniczy oraz Legion Wolność Rosji.
W panice. A w panice, grzebiąc przy tak ważnych rzeczach, można popełnić błąd. Lub może się wydarzyć coś, co będzie potem trudno cofnąć. No właśnie, ale przedtem był ten fake news. Oczywiście była podana informacja, że jakieś izotopy I w naszym kraju były w zwiększonej ilości w trakcie kontroli promieniotwórcze, ale stwierdzono, że to było od deszczu, z powodu padających deszczy w Polsce. Ja nie mogę się, drodzy Państwo, wypowiedzieć w tym temacie, ponieważ się na tym nie znam i nie będę tutaj mówił słów żadnych pustych, ale ta informacja, to odcięcie się Ukrainy od tamtych zdarzeń, to wszystko może być prawdą. Ale to wszystko, ta informacja pada właściwie przyklejona do tych do tych plotek, które były nie tak dawno. Ona jest przyklejona, ta informacja. I ta informacja jest bardzo, no, wydawać się mogłaby, wygląda niebezpiecznie, ponieważ no, mowa o broni jądrowej, o jakiejś panice i o tym, że to są jakieś grupy powstańcze, samozwańcze, a nie wojsko, które bierze za swoje działania odpowiedzialność. Wojsko ukraińskie. Więc tym bardziej brzmi to niebezpiecznie. I dołączmy do tego tą moją wizję sprzed ponad roku czasu. I tutaj jest pytanie, czy nie zbliżamy się właśnie do pewnego procesu, który się wydarzy i czy nie stoimy na przedprożu tego. Zwróćmy uwagę jeszcze na to, że Bachmut właściwie upadł już, że są sprzeczne informacje, ale okazuje się, że tam na tych terenach miasto jest właściwie doszczętnie zniszczone. No i sam pan Żołęski powiedział, że Bachmut zostaje tylko we wspomnieniach Ukraińców. Bardzo niepokojące jest tylko to, z tej mojej wizji sprzed roku czasu, że będzie o tym mowa, ludzie na to zareagują, spanikują, ale zarazem wyraźnie mówiłem w swojej wizji, drodzy Państwo, że prawda będzie inna. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że można wziąć, kupić zwykły licznik Geigera i samemu dokonać takich badań. Tylko widzicie Państwo, ostatnie lata od 2020 roku w różnych kwestiach Logika zawodziła. Istotne były informacje, które do nas docierały. I tutaj nie mówię o wojnie na Ukrainie, która w tej chwili się toczy, a mówię o zarazie, że my w większości reagowaliśmy na słowa, które padały do nas. Tu jest podobnie i reakcja może być bardzo podobna. Nie wiem, czy dobrze się wyrażam, czy Państwo mnie rozumiecie, ale inaczej nie umiem dobrać słów. Bardzo niebezpiecznie to mi się skojarzyło. Już mnie ruszyło w samochodzie, jak słuchałem tego w wiadomościach w radiu. Ale teraz po tym artykule bardzo mocno mi utkwiło to, że to jest wyraźne odcięcie się od tych działań wojska ukraińskiego. Bo zwróćmy uwagę, gdyby zrobiły to wojska ukraińskie, a nie daj Boże, nastąpiłoby coś, jakieś skażenie przez to, ze strony Rosji na przykład, ale spowodowane właśnie, że Rosja reagowała tak, bo były jakieś tam ataki, to jakiekolwiek straty by to przyniosło później, czy nawet poza Ukrainą, to Ukraina była o to krytykowana. Więc mamy tutaj wyraźne odcięcie się od tych wydarzeń. Miejmy nadzieję, że skończy się to na tym artykule i nic się więcej nie wydarzy złego. Ale ja mam pewne obawy, mam pewne jakieś swoje obawy w tej kwestii. Czy nie stoimy na progu pewnych zdarzeń, których, no właśnie, Polska ma bardzo duże ilości zboża, bardzo duże ilości ziarna. Wszyscy znamy historię, kiedy to... Ja dzisiaj w ogóle też w radiu słyszałem wypowiedź pana premiera Morawieckiego, który gdzieś tam znów odezwał się do rolników w jakimś mieście w Polsce i mówił, żeby rolnicy, także rolnicy dostają jakieś dotacje dodatkowe jeszcze i żeby oddawali wszystkie ziarna, jakie mają, rząd je skupi prewencyjnie. Ale przecież pan Morawiecki doskonale wie, jak dużo mamy nie z Polski tego ziarna i nie tylko, różnych płodów. No właśnie. I magazyny są zapełnione. Pomyślmy, Oczywiście to jest głupota, która mi po głowie chodzi, ale pomyślmy, drodzy Państwo. Czas szybko płynie. Zobaczcie, lada moment mamy czerwiec. Ja zawsze się martwię, jak przychodzi czerwiec, bo czerwiec szybko zlatuje, potem jest lipiec, a sierpień już daje lekki zapach takiej przedjesieni. Sierpień to już żniwa, czyli mamy kilkadziesiąt dni do żniw. Magazyny są pełne, przepełnione. To nie teraz jest problem z ziarnem. Problem z ziarnem, drodzy Państwo, zacznie się dopiero podczas tegorocznych żniw. No właśnie. Jak temu zaradzić, żeby nie było problemu z ziarnem? Równa się i sami sobie Państwo odpowiedzcie, bo przecież od 2020 roku przez nasze uszy przeszły, od 2020 roku przez nasze uszy przeszły bardzo dziwne, różne informacje. I mimo, że wielu z nas głośno mówiło, że wielu rzeczy nie rozumie, nie widzi w tym logiki, to działo się to i jednostki nie miały właściwie żadnego wpływu na to, żeby inaczej na cały problem spojrzeć. Myślicie, że w tej chwili, po takich doświadczeniach, może być inaczej? Wcale nie. Nas 2020 rok, 2021 rok niczego nie nauczył. My nawet jesteśmy bardziej niepewni i rozbici po tym. Nam się tylko wydaje, że my drugi raz tej musztry byśmy nie przeszli. Jesteśmy w stanie ją przejść i przejdziemy, chociaż będzie ona wyglądała zupełnie inaczej, jak wyglądała dotychczas, ponieważ tyczy innego scenariusza. To bez przygotowania chciałem Państwu powiedzieć i pamiętajcie, ja żadnej swojej wizji się nie wypieram, ponieważ ufam tym wizjom. Życzyłbym sobie, żeby ta wizja, ta akurat nie zdarzyła się. Ale jeżeli, ja nie mówię, że jutro, ale w najbliższym czasie usłyszycie i zaczniecie się lękać, to ja wam mówię, nie lękajcie się.
Magazyny są u nas przepełnione. Mówię tak, dlatego że pamiętam tą wizję, ona jest na moim kanale, gdzie mówiłem i ludzie będą popadać w panikę. Wielu będzie decydowało gdzieś wybyć. I wtedy rozejrzyjcie się własnymi umysłami, własnym rozumem, zbadajcie to po swojemu i dopiero wtedy, jeżeli sami zrozumiecie, że jest coś nie tak, reagujcie tak jak inni. Ale jeżeli rozsądek wam będzie mówił zupełnie coś innego, nie reagujcie tak jak ci, którzy panikują. Nie wiem, czy się dobrze wyraziłem, to chciałem Państwu powiedzieć. Zapraszam jutro na godzinę 20. Skupię się, zastanowię się nad tą sytuacją, jaka ma w tej chwili miejsce. Dzisiaj jestem zmęczony i nie chciałbym do tego w taki sposób podchodzić, bo jeszcze mam w oczach drogę wielu kilometrów. Z Warszawy do Człuchowa jest prawie 350 kilometrów, a ruch straszny, jedzie się pół dnia taką odległość i jestem zmęczony. Pamiętajcie Państwo o tym, co powiedziałem. Pozdrawiam Was. Do jutra, do 20. Jutro postaram się skupić, bo sytuacja na Ukrainie wcale nie gasi. Mówi się o możliwej bardzo długiej wojnie na Ukrainie. Mówi się różne inne rzeczy też względem Polski. Drodzy Państwo, to nie wygląda na to, że to się ma uspokoić. A wręcz przeciwnie. I te informacje bardzo mnie niepokoją. Plotka, która powstała, która była z wielu źródeł, w wielu źródłach puszczana, z różnych miejsc o rzekomym napromieniowaniu, przyzwyczaiła nasze umysły, a mówią, ale nie ma na co reagować. Pomyślmy. Trochę lat do tyłu, kiedy nie mieliśmy doświadczeń takich, jak mamy od 2020 z pandemią, ze wszystkim, już byśmy panikowali, gdyby ta plotka była wielokrotnie powielana. W tej chwili ona nas nie rusza, bo już przeszliśmy tyle różnych dziwactw, że ona nas nie rusza. A przecież skażenie jest zawsze groźne.
Do tej plotki przykleiło się raptem wywiad alarmuje, Rosjanie ewakuują obiekt z bronią jądrową i są, jak tu pisze, w panice. Robią to w panice, bez przygotowania. Ukraina się odcina od tych grup powstańczych, które powodują tą panikę Rosjan i to, że Rosja ewakuuje broń jądrową. I jedna informacja, czyli te fake newsy i to teraz, co już okazuje się nie fake newsem, są sklejone z sobą. To jest następna informacja, której żongluje się możliwością skażenia. Umysł szybko do każdej informacji się przyzwyczaja. Jeżeli tej informacji jest dużo, to umysł zaczyna się potrafi się zżyć z taką informacją, a potem ją bagatelizować. Tak. Do usłyszenia, do jutra, do godziny 20. Pozdrawiam.